Cześć, przychodzę ze skończonymi produktami. Zacznę dzisiaj od kremu. Słuchajcie, urzekła mnie nazwa. Widzicie tu? Po polskiemu, jakbym przeczytała, to by było jabłco. <laughs> Jak, jak byłam mała z moimi kuzynami, to było czterdzieści pięć lat temu, to na jabłka mówiliśmy jabłco. Yy, przeczytałam to dopiero teraz, jak, jak włączyłam aparat, bo to jest tak naprawdę z, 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 z ekstraktem z jabłek. Słuchajcie, nie pachnie jabłkami żadnymi. Yy, powiem Wam, takim bardziej cynamonem bym powiedziała, ale no nie wiem, może mi się tak to wydaje. Delikatny faktycznie jest bardzo, yy, niczym nie pachnie. Powiem tak, niczym nie pachnie. Pachnie delikatnie jabłkiem, delikatnie cynamonem. Ale to jest tak delikatna nuta, że trzeba się naprawdę w, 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 wciągnąć nosem, żeby było, żeby było ten, żeby było czuć. Na twarzy zostawiam sobie do wyschnięcia, do, do wklepania tylko. No i się wchłania jakieś dziesięć minut. Potem tylko wystarczy naprawdę wklepać, nie trzeba nic rozprowadzać ani ni, ni w, mocno wmasowywać. Także jest spoko. Co jeszcze chciałam powiedzieć, że co tu jeszcze ma? Pochodzenia naturalnego. Jabłko, rewolucyjna pielęgnacja, nawilżanie. Jabłko jest źródłem substancji, polecamy do skóry dojrzałej z problemami zmarszczek. Brak jędrności, rozwiązuje problem brak jędrności. No, może i faktycznie. Także takie powiedzmy siedem i pół na dziesięć. No i balsam do ciała, powiem Wam tak. Yy, kolor ma taki bardzo biały, taki jak śmietana śnieżka do, do, do ubijania. No naprawdę jestem pod wrażeniem bielości tego, tego balsamu. Tu jest napisane, że on powinien pachnieć czekoladą. Nie wiem, czy on pachnie czekoladą. No to jest taki bardzo, powiedziałabym, neutralny zapach. Tu nie wyczuwam żadnego zapachu, delikatny, tylko jakiś balsam. Nie wiem. Zobaczymy, czy nie wysusza skóry pod koniec dnia, także dam Wam znać. No takie pięć, pięć i pół na dziesięć w maksie. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa, żegnamy się z Jabłco.